Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś zapraszam Was na 5 kosmetyków. No i jak zwykle pogadamy trochę o produktach kosmetycznych, pielęgnacyjnych i kolorówkowych. No i zaczniemy może od produktu do pielęgnacji ciała. To już mogliście widzieć w filmiku z zakupami, z prezentami z grudnia. Dostałam to właśnie od mojej córy i to jest BioLove. Producentem jest Nacomi. Tego się doczytałam. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że to jest mus do ciała. Mus do ciała, który pachnie ciasteczkowo, piernikowo. To są takie pierniki z czekoladą. To jest bardzo, bardzo wydajne. Ja już tego użyłam kilka razy na swoje ciało. Pachnie w całej łazience, pachnie ciało. Skóra jest bardzo mocno natłuszczona, nawilżona. Nawet rano jak wstaję, to jeszcze czuję taką delikatną warstwę na całym ciele. Produkt będzie bardzo, bardzo wydajny. Jest go tutaj tylko 150 ml. Natomiast podstawą, bazą jest masło shea. Więc wiecie, nakładacie to na dłonie i za chwilę to się zamienia w taki pielęgnacyjny olejek. Przecudownie pachnie, bardzo ładnie skóra wygląda, zapach się utrzymuje przez wiele godzin. No i myślę, że produkt będzie bardzo długo gościł w mojej łazience. Natomiast myślę, że to jest zapach taki właśnie jesienno-zimowy, że na wiosnę, na lato może być zbyt przytłaczający, więc mam cichą nadzieję, że uda mi się to zużyć jeszcze do wczesnej wiosny, no bo później będę musiała niestety produkt odstawić, bo będzie zbyt agresywny zapachowo właśnie na wiosnę i na lato. No i mam jeszcze dwa produkty pielęgnacyjne i zacznijmy może od takiego zwykłego dezodorantu, zwykłego, niezwykłego. To jest dezodorant w sztyfcie o zapachu konwalii Secret i to jest typowy antiperspirant. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że produkt nie pachnie niestety konwalią. Myślałam, że będzie to fajny konwaliowy zapach, natomiast to jest taki zapach typowo mydlany. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jako antytranspirant niestety się nie sprawdza. To jest mój drugi dezodorant z tej marki. Tamten był taki zwykły zapachowy, tamten przepięknie pachniał. Natomiast ten pachnie zwykle tak mydlanie. No i niestety po 2-3 godzinach ja nie czuję się zbyt komfortowo, a siedzę w tej chwili w domu, nic takiego nie robię, więc myślę, że przy jakichś tam czynnościach takich typowych, praca, czy jakieś sprzątanie, czy jakiś sport, no to niestety ten dezodorant w ogóle sobie nie poradzi. Siedząc w domu, no to wiadomo, będę go wykorzystywała, ale na dłuższą metę nie lubię się z nim i myślę, że więcej tego produktu nie kupię. Jedyny plus, że mnie nie uczula, bo bardzo często te dezodoranty w sztyfcie niestety zapychały moją skórę pod pachami i mnie uczulały. Potem mi nic nie jest, więc mam nadzieję, że uda mi się go wykończyć, ale nie jest to produkt, po który bym sięgnęła po raz kolejny. Tu mam fajną rzecz. Madame Justine mikrodermabrazja korundowa. Tu jest tylko 100 ml i mamy tutaj korund i olej z czarnuszki. Ja już tego sobie użyłam 2 razy na dłonie i 2 razy na twarz.
I muszę powiedzieć, że produkt jest świetny. Nakładacie sobie na płatek kosmetyczny 2-3 porcje tego produktu i masujecie twarz po około 2 minutki i później to wszystko spłukujecie. Skóra jest bardzo ładnie oczyszczona, ale nie jest ściągnięta, nie jest taka, wiecie, piszcząca, hardkorowa. Jest właśnie delikatna pod palcami, delikatnie oczyszczona. Bardzo mi się spodobał ten produkt i na dłoniach można ten produkt niby zostawić, natomiast ja też nakładam sobie 2-3 pompki i masuję przez chwilę właśnie bardzo dobrze całe dłonie i później spłukuję. I też skóra na rękach, powiem Wam, że wygląda bardzo ładnie, jest taka delikatna, jest taka mięciusieńka. Produkt bardzo przyjemnie pachnie, myślę, że będzie dość wydajny. Tu jest tylko 100 ml, ale myślę, że z przyjemnością wrócę do tego produktu i to jest drugi czy trzeci produkt, trzeci, który bardzo dobrze mi się sprawdza z tej marki, więc jestem mile zaskoczona. No i zostały mi jeszcze dwa produkty kolorówkowe. No i może zaczniemy od bazy pod cienie. Kupiłam sobie inną bazę pod cienie, bo tą moją ulubioną z Essence nie mogłam nigdzie dostać, więc skusiłam się na bazę z Golden Rose. Niby miała być taka właśnie świetna. Baza jest, już Wam pokażę, mam nadzieję, że uda mi się tu Wam wycisnąć i pokazać. Kolor ma, kochani, jak widzicie, taki bardzo neutralny, beżowy. Natomiast po rozsmarowaniu mam wrażenie, że powieka robi się tłusta. Tak jakby to była baza olejkowa, robi się tłusta, nie matuje powieki, a ja mam powieki tłuste. Bardzo szybko się niby to wchłania, ale się klei, nie ma żadnego kolorytu, nic nie przykrywa, ani żadnych zasinień, ani żadnych żyłek. Powieka jest w takim kolorze jak przed nałożeniem. No i co najgorsze, po 3-4 godzinach zaczynają mi się cienie rolować, wałkować, zbierać w załamaniu. Bardzo nieładnie to wygląda, a cienie używam cały czas te same i z poprzednią bazą nie miałam takiego problemu, więc nie lubię tej bazy, nie sprawdza mi się, nie spełnia swojej funkcji. Tu jest 11 ml, czyli pojemność jest ogromna. No oczywiście w tej chwili ja używam jeszcze tego produktu, ale myślę, że pożegnam się z nią, jak przyjdzie mi następna baza, bo zamówiłam oczywiście coś innego, mam nadzieję, że się sprawdzi. Czytałam różne opinie na internetach o różnych bazach. Większość baz po prostu po opisie już mi nie odpowiadała. Tej mojej ulubionej nie ma. Kupiłam sobie coś innego, no i zobaczymy, czy się sprawdzi, czy będzie lepsza niż ta właśnie z Golden Rose. Natomiast no jest to moje wielkie rozczarowanie. Opinie miała naprawdę bardzo pozytywne w internecie, więc tym bardziej jestem zaskoczona, że u mnie się nie sprawdza. I Produkt jeszcze jeden z kolorówki. Mamy tutaj Eveline Cosmetics, tusz do rzęs, ale ta seria Variete. No i w którymś tam filmiku Wam pokazywałam, że kupiłam sobie właśnie odżywkę i tusz do rzęs. Coś nowego z tej marki, chciałam coś innego spróbować. Szczoteczka jest tutaj silikonowa. Bardzo przyjemnie się nią tuszuje rzęsy, bardzo fajna jest właśnie z tymi krótkimi włoskami. No i wielkość szczoteczki jest taka bardzo normalna. No i muszę Wam powiedzieć, że rzęsy wyglądają wspaniale. Mam ten tusz też na rzęsach, więc nie wiem, na ile go tam w tej chwili, kochani, widzicie. Natomiast pięknie się tuszuje rzęsy, super rozdziela, super podkręca, bardzo ładnie wygląda właśnie oko pomalowane tym tuszem. Przepięknie się prezentuje. No i też mi się złego nic nie dzieje z oczami, nic mnie nie piecze, nic mnie nie szczypie. Bardzo ładnie się też później zmywa ten tusz, jeśli chodzi właśnie o demakijaż. Nie robi takiej właśnie pandy, więc myślę, że będę miała kolejnego zamiennika do mojej tej byczółki z Eveline. Także polecam, bardzo fajnie się sprawdza. No i jest to dla mnie naprawdę duże zaskoczenie, że kolejny tusz z tej marki u mnie się świetnie sprawdza. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o 5 kosmetyków. Jak zawsze dziękuję Wam, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!